No heja. Może nie było mnie tam z pół roku, nawet tam dobre pół roku, ale co tam, jestem, żyję, jak coś tam. Dużo osób się mnie pytało, pisało, żyję, żyję. I co? Przechodzimy do odcinka. Co prawda jest już tam późnawa godzina, w pół do 18, ale wezmę im troszkę pszenicy, posypię tak jeszcze na noc, to zauważyłem, że wtedy wcześniej wchodzą. No w sumie jak ludzie, nie? Zjemy kolację, to tam do łóżka, aczkolwiek tak się robić nie powinno, bo tam niby po 2 godzinach od jedzenia się idzie spać, ale wiadomo jak to jest w praniu, tam się człowiek zje, się położy i tam później jeszcze jakieś chipsy tam wlecą, coś, czekolada, bynajmniej ja tak mam, nie wiem jak wy. Ale no, tam zwierzęta to jak my. Żeby tam nie brudzić, to jak im tutaj na polu mamy tak tu ogrodzone, to był rzepak ogólnie w tamtym, znaczy w tym roku tam skoszone i tak zostawiłem, żeby sobie miały. No i co, i tak sobie tutaj siedzą. Myśleliście, że tam już może nie wrócę, ale tam jestem, żyję. I dzisiaj tam wam pokażę tutaj, co z kur zostało, co mamy. Są włoszki lawendowe jeszcze, aczkolwiek kogut, ojciec ich w tamtym roku zmarł na nie wiadomo jakiego pochodzeniu chorobę. Po prostu sobie wieczorem weszedł spać i tam rano się nie obudził. Tak więc nie wiem co mu tam było, co się stało, ale no niestety. Mam nadzieję, że tam po prostu zasnął i się nie obudził. Ale no ma potomków, są 3 koguciki, były 4. Jednemu też coś się stało, że po prostu sobie poszedł po mleko i nie wrócił. Ale no 3 są. I jest jeszcze ich matka Włoszka i jest jeszcze tam ich siostra, ale gdzie ona jest, to nie wiem, bo oni chyba już poszły spać. One ogólnie tam są takie, że tam szybciej chodzą spać, nie wiecie, tam sobie posiedzieć, jeszcze jakiś może serial sobie obejrzą i dopiero idą spać. Kaczki no jednak takie nie są, one to muszą sobie dłużej podróżować. Tak więc co z kur, to tu są wszystkie przeważnie młode. Może jakaś tam się została brązowa z tamtego roku, z 2-3 lat, a większość to jest młodych, tak jak ta tutaj, co tam dopiero się zaczęły znosić. No i kaczki. Kaczki też tam biegusy kilkuletnie jeszcze mi tam zostały chyba 3 kaczki i jeden albo 2 kaczory. Tak więc no nie ma już jakiejś dużej hodowli taka jak była wcześniej. Z kaczek czubatych został kaczor i kaczka. Kaczor i kaczka dziwaczka, tak więc sobie tutaj na razie chodzą. Kaczor miał taki fajny tutaj, jak to się mówi, promień naokoło szyi. Ja nie wiem, co mu się stało i on tam ogonek zakręcony mu zginął i tam chyba się stał kaczką. No nie wiem, może tam zmienił swoją płeć, coś, ale nie mnie to obchodzi, tak? Ja nikomu do życia nie zaglądam.
No i sobie tak tutaj chodzą. Gąsior też, on jest dwulatek. Miał rodziców, ojca, matkę. No niestety matkę zjadł lis. Ojciec tam wyprowadził się do innej miejscowości, ktoś sobie tam go wziął. Tak więc on sobie został sam. Miałem mu kupić towarzyszkę. No i tak wyszło, że miałem kupić na początku roku, zaraz po tym jak matka zaginęła w akcji. A wyszło tak, że tam już jest połowa października i ja nadal jej nie kupiłem. Tak więc no, może na przyszły rok się uda. Też te ceny, powiem wam, takie wygórowane. Ja tam pamiętam gęś kupiłem za 80-100 zł, a teraz to kurde 150, 180 za młode gęsi wołają. Wiadomo, inflacja i te sprawy, ale no bez przesady. Ja nie dam 180 zł za gęś, którą może mi jutro lis zabrać, nie? No wiadomo. Tam powiedzą, jak dbasz, tak masz, jak nie zabezpieczyłeś, to jest. No one tu chodzą, no chcąc nie chcąc jest ogrodzenie. Tam był pastuch, po incydencie z gęsią, nic się już więcej nie przytrafiało. Ale no jednak, no na zimę nie będę kupował tej gęsi. Na razie widzicie, tam bieguska mu towarzyszy, romans jest. Mu pasuje i pasuje, to dlaczego się wtrącać w innych życie, tak? Jak chcą tak żyć, czemu nie? I są młode Francuzy, dwa pokolenia. Jedno pokolenie ala, oj, nie ten, przepraszam, ala tamten kaczor. O, tam z tyłu widzicie sobie drepcze, o, koło czekoladowej z tymi piórami. Wiem, że to jest mutacja, ale zostawiłem ją, tak sobie siedzi. Jak chcecie tam, żeby powiedzieć, jeśli ktoś nie wie, dlaczego tak się z nią dzieje, no to tam mogę kiedyś nagrać. Ala tamten kaczor, ala ten kaczor. I o, tutaj takie te kaczuszki są z wiosny tego roku. Już takie galante. Na wiosnę przyszłą na pewno jajka będą nosiły. I jest drugi rzut kaczuszek tutaj, o, ala takich. O, one tam mają jakieś 4 miesiące, coś takiego. I sobie też tutaj tak chodzą, tak więc są trzy pokolenia młodych. Miałem sprzedać. Pół sprzedałem, resztę sobie zostawiłem. Dużo jest takich fajnych, widzicie, ala czekolady. To jest akurat kaczuszka, ale tam też jakieś może kaczorki mi wyjdą. Tu widzę, że ten będzie kaczorek taki jasną czekolada, fajny, młodziutki. Zostawię może na przyszły rok. Jeśli ktoś jest z okolic, tutaj Wielkopolska, Turek, Konin, te sprawy, to będę miał na sprzedaż, jeśli by ktoś chciał. No i tak to w skrócie wygląda. Kury to też jakieś tam odmiany, nie wiem jak się nazywają te na przykład. Ta za jarząbiatą, czy nawet ta jarzębiata z czubkiem, bo zielone jajka niektóre noszą. To jest tam jakaś ta odmiana, zapomniałem, czy tam ala green shiny tu niektóre były, tam green shelle, jak to tam, nie wiem, <laughs> jak to tam ludzie mówią na to. Ja teraz powiem wam, troszkę z tymi zwierzętami zastopowałem, poszedłem do pracy. No i chcąc nie chcąc, nie ma tak czasu do tego. Dużo zwierząt już Odpadło u mnie, wysprzedałem, stwierdziłem, że taki rok przerwy od zwierząt mi się przyda. Wiadomo, nie do końca, bo jednak królików, kaczek, czy tam chociaż kilku kóz nie sprzedam całkowicie, bo bym nie wytrzymał, bym na głowę dostał, jakbym przyszedł z pracy i nie miał do kogo zajrzeć, na co popatrzeć. Aczkolwiek no, dużo polikwidowałem, bo kucyków już nie ma, owiec już nie ma, tak więc królików też już troszkę nie ma i kaczek, i kur, tak jak wiecie, no było więcej tego perliczki, indyki, a teraz już no są sprzedane, aczkolwiek nie mówię, że na przyszły rok nie wrócę. Po prostu jeden rok chciałem sobie takiej przerwy zrobić. Może wiecie, o co chodzi, może też robiliście jednak po kilku latach ciągłej hodowli i tak dzień w dzień cały czas przy tych zwierzętach siedzicie, to też czasami przyjdzie taki czas, że chcecie sobie rok odpocząć, zobaczyć, jak to jest bez. Ale koniec końców na pewno wrócę jeszcze do tego, bo ja bez zwierząt to jednak nie wytrzymam, doszedłem do takiej konkluzji. Tak więc taki odcinek zapoznawczy, mówię, ponad pół roku nie nagrywałem, trzeba nagrać. Kocurek też do mnie przyszedł. Ostatnio też ktoś tam wpisał, żeby te filmy nagrać czy coś. Mówię, nagram, żyję, dobrze się czuję na razie, chodzę do pracy, tak więc też czasu nie ma na zmiany, więc 6 dni w tygodniu pracuję, to też nie jest takie kolorowe wszystko. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. Możecie mnie tam motywować jakimiś komentarzami, czy to prywatnie, czy w komentarzach. Jestem ciekawy w ogóle, jaki będzie tutaj odzew z tej strony, bo no jak po pół roku niedziałania kanału jestem ciekawy, czy ktoś wróci tutaj, czy przyjdą jakieś powiadomienia, czy ktoś obejrzy te filmy. A więc jeśli obejrzałeś do końca, to napisz obejrzałem do końca. Jestem ciekawy, czy ktoś obejrzy. Tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Postaram się go w przyszłości nagrać, aczkolwiek <laughs> wiem, że ostatni film był też nagrany i mówiłem, że wrócę i 6 miesięcy temu go nagrałem. Ale no może coś mi się uda. Króliki może nagram za kilka dni. Zobaczymy, jak to będzie. Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć.